Witajcie, jesteśmy znowu z Robertem Rowińskim, świeżo po siódmym odcinku Dancing with the Stars. Robert, energia znowu wrzała na parkiecie. Miałeś swój taniec latynoski, może nie paso doble, ale <laughs> tango też było, ostro było.
I ja uwielbiam takie bardzo mocne rytmy. Rzeczywiście tango to jest taki taniec bardzo emocjonalny i bardzo energiczny. Jest to taniec standardowy, czyli de facto musieliśmy być w ramie, ale ja bardzo mnie się dobrze tańczyło dzisiaj. Świetna koncepcja tego choreograficznie w ogóle. Naprawdę przygotowałem to tak, jak chciałem.
I też zostało to docenione przez sędziów, bo dostaliście aż 25 punktów.
No, myślę, że to była bardzo sprawiedliwa, fajna, fajna nota. Jedna z lepszych tutaj. No, w całej tabeli byliśmy na pierwszym miejscu dzisiaj. No to jakby nie mogę absolutnie narzekać, tylko być wdzięcznym. Jestem bardzo szczęśliwy, że to rzeczywiście wszystko tak wygląda i tak idzie do przodu.
No właśnie, Robert, bo ty pracujesz nad choreografią każdego układu do tańca. Powiedz mi, jak te prace przebiegały teraz, jeżeli chodzi o tango?
Wiesz co, poświęcaliśmy dużo więcej czasu na temat techniki i rzeczywiście mieliśmy dużo, dużo więcej godzin niż w poprzednich tygodniu w tym Switch Up Week. Bo jak się zamieniamy tymi partnerkami, to też nie za bardzo wiemy, jak pracować z inną osobą, a jak już wróciliśmy do siebie, to też poznaliśmy też inne techniki trochę jakby współpracy, to znaczy my profesjonalni tancerze zawsze wiemy, ale jednak oni, celebryci, jednak inaczej na to spoglądają. I powiem szczerze, rzeczywiście z Clioną przebrnęliśmy bardzo dużo godzin w tym tygodniu. To był bardzo ciężki tydzień. Cliona ma cały czas kontuzję barku, staramy się o tym nie mówić za dużo, ale rzeczywiście jest bardzo ciężko jej było tańczyć cały tydzień.
Mam takie pytanie, ponieważ jest tak, że w każdym programie macie bardzo interesujące stroje. Jak to jest? Kto wybiera ubrania do tańca?
Mamy osoby, to znaczy wszystko wygląda to tak, że ja wymyślam koncepcję tańca, przedstawiam ją producentowi, który takim dyrektorowi artystycznemu, którym jest Darren Bennett. I on dobiera stroje do tego. Czasem jest tak, że stroje już mamy do następnego odcinku, bo ten czas jest taki bardzo dynamiczny i wtedy to my musimy podpasować trochę koncepcję do stroju, bo jakby, żeby to wszystko współgrało, ale tak to wygląda. Najpierw jest koncepcja, później są stroje i później są osoby, które przygotowują te stroje.
Robert, czyli ty pracujesz również nad choreografią każdego układu?
Tak, tworzę choreografię, mamy choreografów do pomocy, jest to Ian i Lilia, bardzo fajni ludzie i z nimi też współpracujemy i często nam pomagają, oni wymyślają nam wszystkie grupowe tańce i te tańce profesjonalnych tancerzy, które zawsze jest pro, prezentuje swój jeden taniec i to oni są głównymi choreografami tych właśnie tańców.
Mhm. Nie wiem, czy wiesz, że twoje poczynania w Dancing with the Stars również śledzi młoda publiczność. I od ostatniego programu odzywa się do nas chłopiec, 7-letni Sean, który bardzo chciałby cię pozdrowić. Także składam w jego imieniu pozdrowienia dla ciebie.
Jezu, ja też miałem 7 lat, jak zacząłem tańczyć, czyli pozdrawiam Shona. Bardzo fajnie.
No właśnie, jakie te początki były? Jak miałeś 7 lat, jak to było, jak zaczynałeś?
Wiesz co, to było takie trochę jeszcze nieświadome tego, że w ogóle to się tak zabrnie tak daleko i że to będzie całe życie z tańcem i kariera będzie podporządkowana i moje życie całe tańcu. Stąd też jakby to było trochę takie nieświadome, ja raczej bardziej traktowałem to jako zabawę. Teraz w tych czasach już taniec jest bardzo rozpowszechniony, naprawdę możemy spojrzeć na te pary taneczne małe, które osiągają olbrzymie wyniki taneczne, a także te programy telewizyjne, które tworzą się dla tych dzieci, Mam Talent, czy też inne jakieś, gdzie dzieci występują już na scenie i one są rzeczywiście zawodowymi tancerzami, czyli ja sam w swoim studiu mam kilka takich par tanecznych w kategorii do 10 lat mam finalistów Mistrzostw Polski, parę 14-15 lat teraz, ale 12-13 latki również byli wicemistrzami Polski, czyli de facto no, ja chciałbym tak zaczynać.
Robert, czyli cały czas treningi, nie masz możliwości, żeby coś zrobić poza tym, że tańczysz w Dublinie.
Wiesz co, no nie i tak, no przecież żyję tutaj w tym mieście przez ten okres kontraktu i też no, poznaję Dublin, poznaję bardzo dużo ludzi. To jest fajne, to jest naprawdę bardzo dużo i Irlandczyków, i Polaków tutaj, no naprawdę fajnie jest tutaj w Dublinie.
A jak poza programem, poza showem relacje właśnie z uczestnikami? Czy zawiązują się przyjaźnie, czy poznajesz ludzi tak, że masz okazję ich poznać?
Wiesz co, my jesteśmy wszyscy, większość tancerzy, którzy nie jest z Irlandii, mieszkamy w jednym kompleksie, czyli de facto my jesteśmy wszyscy sąsiadami i mamy fajnie, spędzamy czas. Mamy tyle tych treningów wspólnych, treningów do zawodowego tańca, treningów do grupowego tańca z partnerami, że my cały czas spędzamy czas ze sobą. Że wiesz co, nawet czasem chyba fajnie jest, jak wychodzimy sobie z naszymi przyjaciółmi. Ja ci wspomniałem wcześniej, moi przyjaciele, dzisiaj też jest jedna przyjaciółka moja ze mną tutaj na programie. Co tydzień tak naprawdę ktoś przylatuje z Polski do mnie, czyli z tego bardzo się cieszę.
Robert, a czy możesz nam zdradzić, co zatańczysz za tydzień?
Boże, tylko nie zdradzać.
No, wiesz co, za tydzień nie mogę absolutnie, bo to jest, ale mogę tylko powiedzieć, że to będzie wyjątkowy taniec. Będzie to taniec standardowy i będziemy tańczyli do orkiestry na żywo. Powiem szczerze, że jak usłyszeliśmy w ogóle to, jak zagrała ta orkiestra, bo już byliśmy na takiej próbie głównej, bo jednak orkiestra na żywo, a odsłuchiwanie muzyki jest to kompletnie inna percepcja, inne doświadczenie, to powiem szczerze, że ugięły mi się nogi. Będzie cudownie.
Zatem zapraszamy Was za tydzień, żebyście dopingowali Robertowi. Oczywiście, żebyście również wysyłali SMS-y z tekstem Cliona na 53125. Zapraszamy.
Głosujcie.
Ekstra.
Boom! Thank you so much.
Dzięki, Robert.